Cześć, jestem z Obozu dla Klimatu.
Czym się zajmujecie?
Obóz dla Klimatu jest organizacją, jest nieformalną grupą aktywistek i aktywistów, którzy tworzą i tworzą takie wydarzenie, które nazywa się Obóz dla Klimatu i jest po prostu polską wersją obozów klimatycznych, czyli takiego rodzaju wydarzenia, na którym spotykamy się raz w roku w jednym miejscu i edukujemy się, organizujemy się, tworzymy nowe ruchy, łączymy te walki, które już istnieją, łączymy ludzi, którzy już działają i staramy się po pierwsze dotrzeć do jak największej liczby osób z przekazem o klimacie. Staramy się pokazać, że klimat nie ma jednego aspektu, że to nie jest tylko tak, że mm, mamy do, <laughs> trzeba przestać wydobywać węgiel i koniec. My w obozie uważamy, że, że przyczyną zmian klimatu jest systemowy wyzysk i przyrody, i ludzi. I mm, walka o sprawiedliwość i klimatyczną, i społeczną jest naszym głównym motywem i tym się zajmujemy w Obozie dla Klimatu. Póki co naszym najważniejszym działaniem jest właśnie coroczny Obóz dla Klimatu i tam wszystkich zapraszamy po to, żeby się jak najwięcej do, dowiedzieć o klimacie, ale po to też, żeby się spotkać i poznać. W zeszłym roku po obozie, na które przyjechało pięćset osób, co było dla nas strasznym szokiem, bo zarejestrowało się dwieście, powstało bardzo wiele nowych ruchów, inicjatyw, udało się zawiązać współpracę z ruchami za granicą. Chciałybyśmy, chcielibyśmy, żeby w tym roku też tak było, żeby jak najwięcej osób przyjechało na obóz i żebyśmy mogli zobaczyć, co się stanie, jak wszyscy się spotkamy w jednym miejscu i damy sobie czas tylko na to, żeby, żeby działać dla klimatu.
Czy jeżeli ktoś przyjedzie do Was na obóz dla klimatu, czego może się spodziewać?
Może się spodziewać kilku dni, pięciu, paneli, dyskusji, warsztatów, spotkań. Może się też spodziewać <laughs> dobrej atmosfery, zabawy. Mamy też zawsze koncerty, wydarzenia artystyczne. Lokalizację powinniśmy podać jakoś w przyszłym miesiącu dokładną. Znaczy bardzo możliwe, że będzie jezioro, że będzie można iść wykąpać, że będzie można się spotkać także z przyrodą. Obóz to też miejsce edukacji lokalnej, to znaczy dowiadujemy się więcej na przykład o tym, co się dzieje w Wielkopolsce, dowiadujemy się o tym, jaka jest ogromna susza w Wielkopolsce, jak, co kopalnia odkrywkowa robi z gospodarstwami, co robi z ludźmi w tamtym rejonie. Także myślę, że to jest mniej więcej to, czego możemy się na pewno spodziewać na obozie. <laughs> Stay tuned i zaglądajcie na Obóz dla Klimatu na Facebooku i tam będziemy o wszystkim na bieżąco informować.
Okej, dzięki wielkie.
Dzięki.